Jeszcze chwila, jeszcze coś tam uzgadniamy. A sędzią tego wydarzenia ringowym będzie Szymon Deręgowski. Szymon już stoi skoncentrowany, na sędzim też spoczywa poważny obowiązek zapewnienia bezpieczeństwa obu zawodnikom, którzy chcą sobie zrobić krzywdę, powiedzmy to wprost.
Szachy, szachy.
Jeszcze króciutko, jeszcze spojrzenia. No i za chwilę zacznie się, a my zapraszamy. Czwarte wydarzenie. Myślę, że będziecie Państwo ogromnie usatysfakcjonowani. Pierwsza z 10 walk za chwilę. Maciej, na co naprawdę liczysz tutaj?
No, pewnie będą jakieś ostre fajerwerki i zobaczymy ich umiejętności. No, jestem zwolennikiem stójki, więc chciałbym, żeby ta walka się toczyła w stójce, ale różnie to może być tutaj.
Ale też jest tak, że ludzie chcą zobaczyć show i facetów, którzy nie do końca potrafią
Runda pierwsza.
O, front kick, front kick.
się bić. Oj!
Szybkie obalenie, błąd z front kickiem.
Oj!
O, chyba szybko się to skończy.
Raczej bardzo szybko, tak.
Fatalnie, fatalnie, fatalna obrona. Koniec.
Ależ tutaj się zaczęło!
Jednak warunki.
Ależ się zaczęło! Sasza Muzheiko zwycięża! Pierwsze zwycięstwo w jego karierze. A przypomnę, że miał już walkę w organizacji konkurencyjnej Fame MMA. Tam przegrał z Krychą UFC. To być może spotkałeś kiedyś w UFC Krychę?
<laughs> Nie spotkałem, ale w Alkosie chyba czasami bywał, z tego co pamiętam.
Nie. Ale Krystian na pewno dzisiaj ogląda i na pewno jest z tego zadowolony, bo jego rywal były w pewien sposób pokazał, że jest wartościowym rywalem.
Tak jest.
Adrian Cios, niektórzy żartowali sobie przewrotnie, że Adrian Cios dlatego ma takie nazwisko, że jest na jeden cios i gdzieś tutaj w ten sposób to ujmowano. No dzisiaj niestety ta zasada znalazła potwierdzenie, ale no cóż, tak czasami bywa.
Bardzo dużo emocji zawodnicy pewnie wiesz, przeżywali. To spalenie, że tak powiem, miało duży wpływ, bo chłopak od razu się położył, popełnił fatalny błąd. Zero wyczekania, pełna agresja i no i tyle.
Klemens Ewald, widzę, jest tam w narożniku Saszy Muzheiko. Stoi spokojnie, emocje, zadowolony. Dobra praca została wykonana.
Tak jak widać, no.
Tobie zdarza się...
Front kick.
O, już, już. Patrzę, tak. Uderzenia.
Nawet czyste nie były na razie, wiesz, źle się bronił ten na dole, no tyle można powiedzieć, no.
Zapewne przewidywał tylko kwestię ataku, a niekoniecznie obrony.
<laughs> Dokładnie tak mogło być.
<laughs> Najlepszą obroną jest atak.
<laughs> Jest atak.
Tak. Dokładnie tak. Na szczęście nikomu się nic nie stało. Parę ciosów dokumentujących całe wydarzenie, kochani. No i pierwsza walka za nami. Pierwsza z 10.
Niesamowite, ale chyba nie oczekiwaliśmy tutaj jakiegoś długiego pojedynku, jakiegoś naprawdę pojedynku, który rozstrzygnie się na punkty. Myślę, że to jest też czasami sens tego, że freak fighty są takie, że kończą się bardzo szybko.
Dokładnie, to jest show, nie ma, że tak powiem, zbyt dużej nudy.
I za chwilę Michał Waleszczyński-Lis przeczyta werdykt oficjalny. My już go znamy, ale posłuchajmy.
Panie i panowie, zwycięzcą przez nokaut zostaje Aleksandr Sasza Muzheiko! A puchar wręczy w imieniu Centrum Kultury Studenckiej Pinokio w Szczecinie Maciej Wadas.